Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na temat oczyszczania organizmu. Już wiele takich filmików na moim kanale możecie znaleźć. Jest nawet specjalna lista, playlista z właśnie z tymi wszystkimi filmikami. Podlinkuję Wam ją w opisie, ale ciągle dostaję od Was pytania, kiedy się oczyszczać, jakie oczyszczanie zrobić, jak to zrobić i tak dalej. Pomyślałam, że zrobię jeszcze taki jeden filmik podsumowujący. Powiem najważniejsze rzeczy moim zdaniem na temat oczyszczania organizmu i mam nadzieję, że z tego filmiku <clears throat> i z tych wszystkich pozostałych po prostu wyciągniecie, już wybierzecie coś dla siebie i że ten filmik Wam również pomoże. Tutaj sobie wypisałam, przygotowałam takie najważniejsze punkty i najczęściej zadawane przez Was pytania. Czy w ogóle się oczyszczać, czy jest to potrzebne? Ja uważam, że jest to konieczne, że jest to po prostu niezbędne, a szczególnie w obecnych czasach, kiedy jesteśmy narażeni na toksyny z wszystkich stron. Nasz organizm sobie nie radzi w ciągu kilku godzin, najczęściej kiedy się wystrzegamy od jedzenia. Pamiętajcie, że nasz organizm jest wyposażony w taką funkcję samooczyszczania, samouzdrawiania, ale większość ludzi nie daje mu nawet mm, możliwości skorzystania z tego, wykorzystania właśnie tych, tych wspaniałych właściwości. Więc musimy pozwolić na to, żeby nasz organizm mógł się oczyścić, bo to nasz organizm się oczyszcza. My musimy po prostu przez jakiś czas pościć i, da, i stworzyć mu odpowiednie warunki, żeby, żeby to wszystko mogło się mm, zadziać. Więc uważam, że absolutnie trzeba. Pamiętajcie, że ludzie od tysięcy lat się oczyszczali. Posty, posty się przewijają i w najwie-, najważniejszych tych największych religiach i filozofiach wschodu. Oczywiście Budda, Jezus to pewnie słyszeliście, ale ludzie, generalnie ludzie się po prostu oczyszczali, ludzie pościli, nie jedli od urodzenia do śmierci non-stop, robiąc sobie tylko na sen kilka godzin przerwy. Przy toksynach z powietrza, z wody, którą pijemy, nawet jeżeli jemy warzywa i owoce i bardzo zdrowo się odżywiamy, to również tam są toksyny, nawet w tych organicznych jest ich mniej, a czy tam ekologicznych produktach jest ich mniej, ale również są. Więc pamiętajcie, że nie jesteśmy w stanie tych wszystkich toksyn się pozbyć, a bardzo dużo jest też chemii w kosmetykach, które nakładamy na skórę. Tutaj jest naprawdę, wiele osób sobie chyba nie zdaje z tego sprawy. Wydaje mi się, że tutaj ta świadomość jest jeszcze chyba za mało taka rozwinięta, jeżeli chodzi o kosmetyki. Czyli trzeba się oczyszczać. To jest mój wniosek i jeszcze chciałam powiedzieć, to jest na podstawie doświadczenia już wieloletniego oczyszczania się, ale nie tylko mojego, ponieważ znam wiele osób, które się oczyszczają i wśród mojej rodzi-, w mojej rodzinie, i wśród znajomych. I nie znam ani jednej osoby, która by się oczyszczała, która by mówiła, że nie warto. Wręcz przeciwnie, właśnie osoby, które przejdą jedno, dwa oczyszczania, chcą się oczyszczać, chcą to robić regularnie. Dlaczego? No właśnie, odpowiedzcie sobie na to pytanie, jeżeli się nie oczyszczaliście. Ja sama, gdy zrobiłam pierwszy raz, to myślałam po pierwsze, że jestem no niesamowita, że udało mi się trzy dni przeżyć bez jedzenia, a po drugie wydawało mi się, że powiedziałam zresztą na koniec, że nigdy więcej tego nie zrobię, że to była taka męczarnia, rzuciłam się na jedzenie, że nigdy więcej.
A po kilku miesiącach już wiedziałam, że zrobię kolejne oczyszczanie, więc coś tutaj, coś w tym jest. Najczęściej, najczęściej przeciwnikami oczyszczeń są osoby, które ich po pierwsze nigdy nie robiły i nie mają żadnej wiedzy na ten temat, bo wiedzę pozaksiążkową powinniśmy też jednak mieć taką swoją własną, doświadczenie po prostu. A po drugie, to są drugi rodzaj osób, które robiły, próbowały, nie wyszło im z różnych powodów, nie dały po prostu rady, no i są przeciwnikami. Nie znam osób, które robią, które robiły z powodzeniem i które by y, były przeciwne. Na zakończenie tego punktu chciałabym Wam jeszcze zacytować z książki doktor Jadwigi Górnickiej Kuracje oczyszczające. Zacytować doktora Ewę Dąbrowską, którą już znacie z moich opowiadań i poleceń, wielu z Was zresztą z własnych doświadczeń. Jak uważa doktor Ewa Dąbrowska, gdy organizm nie otrzymuje białka i tłuszczu, zaczyna zużywać własne, zwyrodniałe, zwyrodniałe białka, złogi tłuszczu i cholesterolu. Odżywianie wewnętrzne. E, czyli dzięki rozpadowi tłuszczu cofa się miażdżyca, likwiduje otyłość, wiele przemian ma usprawniony przebieg. Kwasy tłuszczowe przenikają do światła przewodu pokarmowego, co daje uczucie braku głodu. Nie wystarczy więc zwykła dieta niskokaloryczna. Będzie ona miała działanie odchudzające, ale nie oczyszczające. Tylko jeśli nie dostarczymy organizmowi przez jakiś czas tłuszczu i białka, może dojść do procesu samooczyszczenia organizmu. Tylko jeżeli nie dostarczymy tłuszczu i białka, może dojść do o, procesu samooczyszczenia. Czyli nawet zdrowa dieta, nieważne jak zdrowa, nie jest w stanie nam tego oczyszczania zapewnić. Więc mam nadzieję, że tutaj jest jasność już. Musimy się oczyścić, oczyszczać, jeżeli chcemy być zdrowi. Dobrze, następna taka, taka ważna rzecz. Są różne rodzaje o-, o-, oczyszczania i na pewno w każdej książce, gdzie autor jakiś porusza ten temat, znajdziecie różne wersje, różne propozycje oczyszczenia i musicie sobie je wybrać. Ja proponuję osobom, które nigdy tego nie robiły, zrobić to właśnie z jakąś książką, z, dobrze, jeżeli jest napisana przez lekarza. I mm, są takie oczyszczania organizmu bardziej ogólne, które działają powiedzmy na cały organizm i to jest na przykład oczyszczanie na sokach, które ja teraz robię, o którym Wam powiem później. To jest na przykład głodówka, która też na cały organizm jakby ma wpływ, ale są też takie oczyszczania, które się zajmują jakby, które działają, znaczy też myślę, że one mają wpływ na cały organizm, ale się mm, koncentrują się bardziej na jakimś konkretnym organie, na jednym organie, na przykład są to jelita i jest to często wątroba. Ja robiłam akurat i właśnie jelito i wątrobę, robiłam też oczyszczanie z kości i stawów, i są też oczyszczania limfy, oczyszczanie krwi, ja robiłam jeszcze oczyszczanie substancji radioaktywnych, więc mm, możemy się skupić tutaj też właśnie albo na jakimś organie, w zależności od tego, jaką mamy potrzebę, co, czym się chcemy zająć. Na przykład y, tombak, od którym już Wam mówiłam, od którego ja tak naprawdę zaczynałam to i pierwsze moje oczyszczania robiłam z książką Tombaka, z książkami. No i mm, ja robiłam po kolei tak, jak on radził, czyli najpierw chyba zaczynałam od jelita, potem robiłam wątrobę i tak jakoś, nie wszystko chyba zrobiłam do końca, ale zrobiłam dosyć dużo.
Więc nie wiem, nie wiem tak naprawdę, co ma, wydaje mi się, że to było takie dobre. Ja teraz, tak, tak mi się wydaje, że to był dobry początek dla mnie, ale w tej chwili mam już taki swój sposób oczyszczania, nie potrzebuję już żadnych książek, wiem, jak mój organizm reaguje, wiem, co potrzebuję, ja tego nawet nie, nie traktuję już jako takie oczyszczanie organizmu, bo ja już nie mam takich reakcji, o których zaraz Wam powiem, ale ja to traktuję jako taki właśnie odpoczynek od jedzenia, pozwolenie organizmowi, żeby sobie tam podziałał, jeżeli jest taka potrzeba. Więc takie, taki po prostu post wystrzeganie się jedzenia i ja mam swój idealny już sposób na to, ale ja naprawdę radzę Wam zrobienie tego na początku z książką, jeżeli nic nie wiecie na ten temat, nie, do, nie, nie macie żadnej wiedzy i nigdy tego nie robiliście, to zawsze jest łatwiej, a nie gdzieś tam usłyszeć i próbować na własną rękę, także to Wam naprawdę odradzam. Czyli tak, wybieramy sobie oczyszczanie, czy to będzie jaki rodzaj, bo są, tak jak mówię, są różne, są różne, są na przykład oczyszczanie doktor Ewy Dąbrowskiej, czyli taka dieta warzywna owocowa, są oczyszczania na sokach zielonych, są oczyszczania na przykład na koktajlach, czyli to jest tak jak na sokach powiedzmy, tylko że tutaj mamy ten błonnik i jest to taka cięższa, powiedziałabym, cięższy rodzaj oczyszczania, więcej kalorii dostarczamy organizmowi. Jest, są oczyszczania na jakimś konkretnym soku, na przykład jak ja piłam na sokach, na grejpfrutach i pomarańczach, sok, soku cytrus, sokach cytrusów w takiej mieszance. To też znajdziecie na, na moim blogu. I jest też oczywiście głodówka, czyli na wodzie. Tutaj zatrzymam się chwilę przy głodówce. Głodówka jest moim zdaniem najbardziej drastycznym rodzajem oczyszczania. I ktoś, kto normalnie je, ktoś, kto mm, nie ma też doświadczenia w oczyszczaniu i chce zrobić, ja, ja osobiście odradzam. Ja wielu osobom, które do mnie pisały w tym, w tej sprawie, odradziłam robienie głodówki i raczej bym, moim zdaniem lepiej jest zacząć od zdrowego odżywiania się, od wprowadzenia ogromnej ilości warzyw i owoców do diety, a ewentualnie później zaczęcie od takich delikatniejszych oczyszczań typu właśnie dieta warzywno-owocowa albo na zielonych koktajlach czy na zielonych sokach i spróbowanie tak delikatniej, ponieważ głodówka wymaga, no jest po prostu dużo cięższa i przede wszystkim wymaga ogromnej dyscypliny i to wcale nie w trakcie, w trakcie jest, jest też najgorsza z wszystkich, ale przed i po, szczególnie po. No to ale za chwilę o tym też powiemy, czyli, czyli to ja bym się nie rzucała na głodówkę na pewno osobom, które nie są świadome, które nie mają doświadczenia, które nie mają konkretnego celu, chyba że mają takie wskazania od lekarza i robią to z lekarzem, bo na przykład z powodu choroby. Właśnie mi się zupa paprykowa, u, papryka piecze na zupę paprykową. Okej, teraz następny, następny punkt, przygotowanie właśnie, przygotowanie do oczyszczania i po. Bardzo ważne jest to, żeby, żeby nasz organizm już był przygotowany, żebyśmy się nie rzucali z jedzenia na przykład jednego dnia fast foodów, mięsa, smażonych potraw i następnego dnia, nie wiem, na same soki zielone, bo będziemy to też dużo gorzej znosić, będziemy czuć dużo większy głód, będziemy się generalnie źle, gorzej dużo czuć. Więc dobrze jest przynajmniej kilka dni wcześniej już odstawić produkty pochodzenia zwierzęcego, jeżeli jecie. Zacząć, yy, znaczy prowadzić taką dietę przewa- z przewagą warzyw, owoców i kasz. I, I wtedy jesteście dosyć dobrze przygotowani. No i najważniejsze jest wyjście. To tak samo jak przy głodówce zwracałam na to uwagę ogromną, ale tak naprawdę przy każdym oczyszczaniu jest to ogromnie ważne i takie wychodzenie z takiego oczyszczania powinno trwać mniej więcej... Wyłączę jednak to. Wychodzenie z oczyszczania, po, to jedzenie po oczyszczaniu jest ogromnie ważne, jest nawet ważniejsze niż to, jak się przygotowywaliśmy do tego. Ponieważ możemy zawalić cały efekt tego oczyszczania i możemy jeszcze, jeżeli straciliśmy wagę, bo tracimy wagę, jak zaczynamy jeść, to najczęściej przynajmniej połowa wraca, ale jeżeli zawalimy właśnie to y, tym jedzeniem później, to ta waga jeszcze nam z, z nawiązką się pojawi i tutaj może być właśnie ten i efekt jojo, a poza tym jest to najbardziej wyniszczające dla naszego organizmu, jest podobno takie właśnie tracenie wagi, przybieranie, tracenie i przybieranie. To doktor Furman y, y, wspomina o tym, że jest to po prostu jest to najbardziej wyniszczające dla organizmu. Czyli wychodzimy pomału, zaczynamy od delikatnych, w zależności od tego, co robiliśmy, jakie to było. Jeżeli to była głodówka, to zaczynamy od soków rozcieńczonych, ale to już o tym mówiłam. Jeżeli to były soki, to zaczynamy od warzyw. Ja za-, zawsze dwa trzy dni jem tylko warzywa i owoce i to jem gotowane i surowe i dopiero później wprowadzam pomału jakieś kasze, ryż, później fasole i tak dalej. Czyli, czyli pomalutku. To jest bardzo ważne i wiele osób chyba nie zdaje sobie z tego sprawy, nie docenia, a pamiętajcie, że głód i taka chęć jedzenia jest właśnie dużo większa po takim oczyszczaniu. Mamy wielką ochotę, już tak nawet smakowo. Aha, jeszcze co Wam chciałam powiedzieć, dobrze jest wykorzystać każde oczyszczanie na zmianę czegoś, z czym mamy problem. Jeżeli na przykład ja wykorzystałam to na ograniczenie soli, ja nie, ja nie zrezygnowałam z soli całkowicie, bo sól też potrzebujemy, ale zdecydowanie mi się udało, nie wiem, do kanapek, do sałatek, nie dodaję tak bez, znaczy do, w ogóle nie dodaję, nie solę, nie wiem, zup, ziemniaków, fasoli jak gotuję, nie solę. Do, doprawiam czasami delikatnie i daję dzieciom trochę sol, sól himalajską, ale to konkretnie jakby kontroluję cały ten proces i wiem, ile mniej więcej tego spożywamy. Nie wrzucam tej soli tak bezmyślnie, a to właśnie dzięki głodówce. Więc dzięki takiej, przy takim, po takim oczyszczaniu mamy naprawdę większą kontrolę nad tym, co jemy i możemy zrezygnować z jakichś pokarmów. Na przykład mój mąż chce teraz bardzo zrezygnować już w końcu ze słodyczy. Ciągle próbuje i jakiś czas mu wychodzi nawet bardzo dobrze, a później znowu wpada w to. Więc teraz właśnie spróbuję też um, ograniczyć, znaczy ograniczyć, w ogóle się nie brać, bo to właśnie jest to, że jeżeli zaczniecie coś jeść, to później już Was będzie do tego ciągnąć. Więc naprawdę to jest dobry moment, każdy ma coś tam, żeby to spróbować jakoś nad tym zapanować. Dobrze, teraz, teraz dolegliwości.
Dolegliwości, jakie mogą wystąpić, i to są reakcje normalne przy oczyszczaniu, u każdego mogą być inne. Ja nigdy nie miałam jakichś poważniejszych reakcji takich. Teraz miałam na przykład uczucie zimna i to też jest normalne. Mogą być, może być bardzo mocny ból głowy, to wiele osób tego doświadcza. Mogą być wymioty, nawet niektórzy mają. Mogą być, może być bardzo słabe samopoczucie, dlatego tutaj dobrze jest, u niektó- niektórym jest dobrze nie pracować. Niektórzy ludzie wolą nie pracować i na przykład mieć w domu, wypoczywać więcej, z, mieć możliwość właśnie mm, poleżenia, a na przykład inni wolą iść do pracy, jeżeli to nie jest praca fizyczna, no bo tutaj to już w ogóle na pewno nie ma to, no nie jest to dobry pomysł, ale jeżeli to jest praca biurowa i na przykład tak mój mąż woli, on zdecydowanie woli iść do pracy, ponieważ nie myśli o tym, mijają mu szybciej dni i woli. Inni wolą, tak jak mówię, w domu. Do tych reakcji jeszcze mo- mogą być takie dreszcze, mogą być uczucie zimna, wymioty, bóle głowy, bóle brzucha, oczywiście może nas przeczyszczać, no to to też jest normalne. Dużo takich reakcji, wysypki różne. Ja na przykład teraz piątego dnia dostałam tutaj na kościach policzkowych, miałam takie zaczerwienione, wysuszone te, te kości i mnie to swędziało. No więc to taka reakcja też właśnie ciekawa i było mi chwilami zimno, no bo jest wiadomo, jest zima, więc było mi zimno i spałam na przykład w skarpetach. Ale nie miałam żadnych jakichś większych takich, żeby na pewno, żeby zrezygnować, ale wiem, że niektóre, no właśnie osoby, które mają takie poważniejsze dolegliwości, jakieś poważne bóle w tym czasie się ujawniają, wymioty, to właśnie często nie dają rady i, i ja też nie wiem, czy bym, być może gdybym miała takie reakcje, to też bym nie dała rady, nie wiem, ponieważ nigdy nie miałam, więc łatwo jest, wiecie, mówić, jeżeli się czegoś takiego nie doświadczyło. Miałam bóle głowy, miałam różne rzeczy, ale nie miałam właśnie takich bardzo ostrych oznak oczyszczania, ale ja też zanim zaczęłam się właśnie oczyszczać, ja nie, ja nie rzuciłam się z jedzenia hamburgerów, wiecie, na oczyszczanie, tylko właśnie my już przez ileś miesięcy jedliśmy zdrowo, jedliśmy dużo warzyw. Mój organizm miał czas, żeby się chyba przyzwyczaić, być może dlatego to było łagodniejsze. Nie jadłam, bardzo rzadko jadłam mięso, więc ja myślę, że to mogło mieć też na-, znaczenie. No więc tak, tutaj mamy dolegliwości. Co jest ważne w trakcie tego właśnie? Odpoczynek i spanie. W czasie oczyszcz-, w czasie oczyszczania dobrze jest dobrze spać, nie chodzić zbyt późno, mm, odpoczywać, jeżeli mamy taką możliwość. Dobrze jest chodzić na spacery, jeżeli chodzi o ćwiczenia, to lekkie, delikatnie. Chyba że ktoś jest, y, mm, no, sportowo bardzo aktywny, to w-, u większości osób to nie ma, nie ma większego znaczenia, ale jeżeli nie, możemy oczywiście jogę, jakieś spacery, możemy czy delikatny bieg, takie jakieś nie, nie, nie za bardzo męczące, ale to pomaga nam też wywalić trochę tych toksyn, więc to się przydaje. Szczotkowanie. Robiłam też taki filmik o szczotkowaniu skóry, więc to też polecam, to też jest ważne, fajne, kąpiele są też bardzo dobre, to wszystko pomaga nam właśnie w pozbyciu się tych toksyn. Dobrze jest, żeby nie było za dużo stresu, żeby się nie stresować, bo wtedy też nasz organizm się zakwasza i też się tam niefajne rzeczy dzieją w organizmie, jak się złościmy i stresujemy, także dobrze, żeby to był taki miły czas. Przygotowanie posiłków, przygotowanie, napisałam przygotowanie posiłków wcześniej, więc w zależności od tego, jakie, jakie oczyszczanie robimy, czy to są soki, czy nie, dobrze jest mieć przygotowane to, co będziemy robić. Jeżeli to są soki, właśnie mieć warzywa przygotowane i w każdej chwili, żeby móc je sokować, zmiksować, czy nie wiem, jeżeli jesteśmy na diecie warzywno-owocowej, żeby mieć pod ręką to, żebyśmy nie chodzili z głodem, głodni przez dłuższy czas, tylko żebyśmy mieli dostęp do tego, na czym robimy to oczyszczanie. Teraz syreny wyją. Dobrze jest, żeby mieć po prostu pod ręką, żebyśmy się nie głodowali, tylko żeby, żebyśmy po prostu regularnie dostarczali sobie te soki, czy co tam, co tam robimy, żebyśmy nie musieli, żeby nie dochodziło do tego momentu takiego panicznego głodu. Nie dopuszczajcie do tego, bo to niedobrze działa. Co jest jeszcze? Trzeba dosyć dużo pić. Czyli jeżeli pijemy soki, to robimy. Jeżeli robimy soki, to pijemy dużo soków, pijemy wodę. Dobrze jest też pić wodę z cytryną, żeby po prostu cały czas przeczyszczać, oczyszczać ten organizm i wydalać to, co się da. Oczyszczanie jelita. Niektórzy stosują lewatywy i tutaj też to jest dobrze podobno z- zrobić właśnie albo na początku, na koniec. W większości książek, większość autorów właśnie zaleca albo picie herbatek przeczyszczających. Są też takie substancje, na przykład sól gorzka, czyli mm, Tombak na przykład polecał tą gorzką sól. I no są, są różne takie przeczyszczające środki i niektórzy autorzy właśnie polecają coś takiego. Nie można w tym czasie pić kawy, żadnego alkoholu, nie można używać soli, mm, jakichś takich no, po prostu toksycznych substancji zatruwających nas, no i oczywiście dobrze jest wystrzegać się też kosmetyków. Jeżeli chodzimy do pracy, no to pewnie, że może jakiś tam delikatny makijaż, jeżeli chodzimy i musimy, to tak, tylko no, no mówię o tym, żeby tak, no żeby po prostu spróbować, żeby się postarać tak ograniczyć. Kiedy najlepiej jest przeprowadzić takie oczyszczanie? Najlepsze okresy to jest po lecie, taką wczesną jesienią, gdy zaczyna się też sezon grypowy, to są najlep- to jest najlepszy moment, a później w wiosną, czyli po zimie, czyli właśnie teraz się będzie zaczynać ten okres. To są takie dwa najlepsze momenty w roku na oczyszczanie. Już w sumie wszystko powiedziałam, nic takiego więcej nie mam. Ja oczywiście odsyłam Was do tych wszystkich filmików, które robiliśmy. Osoby zainteresowane, jeżeli chcecie wejść w ten temat, dobrze jest się naoglądać, naczytać, dowiedzieć więcej, przygotować się psychicznie, bo nadal uważam, że psychika jest tutaj najważniejsza. Damy radę wszystko zrobić, jeżeli mamy odpowiednią, odpowiednio nastawione myślenie i Nie poddawajcie się po prostu, nastawcie się. Ja jeżeli się nastawiłam, na początku robiłam trzydniowe, w tej chwili wiem, że trzydniowe to jest, no to jest po prostu za krótko. I teraz jesteśmy ósmy dzień z tym, że byliśmy pięć, sześć dni piliśmy soki. Ja Wam powiem, za chwilę zrobię drugi filmik o tym, jakie oczyszczanie w tej chwili robię, jakie są, jakie jest dla mnie najbardziej idealne w tym okresie, tak żebyśmy się nie męczyli, nie czuli głodu, żebyśmy mm, się dobrze czuli, a organizm, żeby odpoczął właśnie od jedzenia. Ja znalazłam już drugi albo trzeci raz robię właśnie takie oczyszczanie i ono jest wyśmienite, ja się dobrze, bardzo dobrze właśnie czuję robiąc to, ale do tego musiałam też dojść metodą prób, prób i błędów, wieloma oczyszczaniami, które robiłam wcześniej i też nie odczuwam w tej chwili takiego dyskomfortu jak na początku, czyli te oczyszczania są naprawdę łatwiejsze z czasem. Dużo łatwiej jest nam znosić to, ten głód, wiemy, że nie będziemy, że dostaniemy to jedzenie, wiemy, jak jest cudownie. Każdy, kto to robił, wie, jak jest cudowne uczucie właśnie po, jak już wyjdziemy z tej, z tego oczyszczania, Jakie, jak, jaką czujemy energię, jak się czujemy, jak wygląda nasza skóra, jak naprawdę się fantastyczne uczucie. Więc no ja polecam, ja polecam, żebyście się zainteresowali przynajmniej tematem. Większość osób, które mają problemy zdrowotne, to zaczyna się tym interesować, a ja uważam i od wielu lat tak uważam, że lepiej jest zacząć się interesować tym, zanim musimy, a nie gdy później już musimy. Ja wolę, wolę zapobiegać i właśnie i w tej chwili już się tym zająć, no, żebym później nie musiała. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście nigdy nie wiadomo, różne rzeczy się zdarzają w życiu, ale samo to samo poczucie, słuchajcie, jest naprawdę i y, psychiczne też, więc to nie tylko się odbija na tym, jak się czujemy, na tym, że możemy zrzucić tam trochę, ale tak jak mówię, to nie jest dobra metoda na zrzucanie wagi, bo zrzucanie wagi, no trzeba robić dłużej, to jest długotrwalowy jakiś proces, ale to może być takie dobre na rozpęd, jeżeli ktoś chce i jeżeli ktoś ma mocne postanowienie, że będzie jadł później zdrowo, bo jak nie, to, to nie ma sensu, sobie tylko zaszkodzicie. No dobra, koniec. Za chwilę nagram Wam filmik z tym, o tym, jakie teraz robimy oczyszczanie, które jest moim zdaniem na-, najlepsze po prostu dla nas, szczególnie takim, w takim czasie, kiedy jest zimno. Na dzisiaj was, ja Was w tym filmiku już na dzisiaj Was żegnam. Życzę Wam pięknego, miłego dnia i do zobaczenia na kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć.